Zaczynamy nagrywać backstage do S B Starteru Filipa. A i potrzebujemy
To jest dla beki wszystko.
yy, głośnik jakiś, tą nutkę, nie?
No z tego mogę puścić. No. Dobra.
Czemu ono tak się... Stary, co to za zapach?
Yy, tej, pomadki do ust.
Mm.
Albo mojego kutasa, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Właśnie. <laughs> Właśnie.
Tylko dobra pompa dwa tysiące dwadzieścia dwa, co jest? A to muszę chyba stamtąd nagrywać.
No, ale to później tam przejdę.
A. Napiszę na szybko nawinę, na luzie pięćdziesiąt koła zawiny, pod bluzę na twarzy mam uśmiech, bo robię co lubię, raz nagrywam TikTok, raz vlog na YouTubie. Nie wierzysz to sprawdź, w gubie. Nie wierzysz to sprawdź, z chęcią ci podlinkuję.
Muszę przestać się bujać do tej nuty. <laughs>
Dobrze jest?
Tak.
Kurwa, coś w ogóle widać, stary?
Widać.
Ja pier... Ej, to jakbyś filtr załączył z TikToka w ogóle.
No. Hmm. Teraz będziemy próbować nagrać taką scenę, gdzie światło będzie za Filipem i na ścianie będzie widać tylko cień. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Może to wyjść fajnie na teledysku.
Widziałem orła cię.
Mi chodziło, to lepiej by wyglądał, jakby był podświetlony tak, z przodu. Tak mi się wydaje.
Nie wiem, co to jest za gówno. Weź w prawo i poświeć.
Ja w prawo?
No i weź tak teraz pod skosem.
Które to skos? <laughs> Który, który to skos?
Nie wiem, ale <laughs> widzę, jak panikujesz, że wiesz, co masz zrobić.
Ciężary, ciężary widzowie. Będą ciężary, ale damy radę.
Nie, nie wiesz, że to sprawdź, z chęcią ci podlinkuję. Zrobię to, na szczyt marzeń jadę windą. Już to ty, to, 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 to,
Dobrze, tak jest.
Stary krokodyla. O.
Słyszałem, że się chcecie dostać do S B Mafii, tak? Ja już jestem w S B Mafii. Kontakty. Zagadałem do Solara. Jest. Tylko mi dali kurwa bluzę po B D S-ie z dwa tysiące piętnastego.
A to idealne na chudego, bo to jest po grubym bluza.
No. No.
Dzisiaj kupiłem pistolet za siedem złotych, strój y, Spidermana za trzydzieści.
Do, do, do teledysku?
Nie, tak ogólnie, taki, taki miałem kaprys.
Tak.
No ale okazało się, że jest za mały. Możesz wziąć dla tego, dla dzieciaka swojego.
Dobra.
Eee... <laughs>
Ręce do góry, skur...
Coś nie będzie widać.
Tu Brzoza T V.
Nie no, k***a, to jest ujebane wszystko.
Weź do mnie nie strzelaj. Stevie, lany poniedziałek, ja jestem czaro N B A.
Ej, no to pod... <laughs> Ej, a weź spodenki sobie jeszcze załóż. Stary, zamontuj sobie jeszcze, poczekaj. Nówki.
Nie no, to, to już nie wejdę, kurwa.
Ty, nóweczki! No weź sobie zamontuj je.
W Rosji.
Ty, dobry. Ej, nie no, klasa. O kurwa.
Co to jest?
Ej, ty masz za długą mordę. Moja na mnie wchodziła normalnie.
O kurwa.
Rabuś, nie kradnij.
O zdrowym to bym nie powiedział.
Ej, ja bym zrobił to w ten sposób, że po prostu.
Czekaj, muszę to dokręcić.
No.
No, będę sobie po prostu chyba szedł. Nawet mogę z Czarkiem wyjść.
O.
I jakby stamtąd i tu będziesz szedł tyłem.
Dobra.
Chęcią ci podlinkuję. Zrobię to na szczyt marzeń, wjadę windą. Windą.
Ja jestem w swoim cieniu zawsze.
Rzucam wersami jak punchami Kimbo.
Czarek, pokaż bluzę S B.
Pokaż dupę S B.
Dobra. Mamy kawałek nagrany.
Wejdź na sam szczyt i stań tak.
<laughs>
No proszę cię, kurwa. Wejdź na sam szczyt i zrób tak.
Ale co, co chcesz?
Przechodź tędy.
No. I co?
Osiedla ci się kurwa nie pomyliły?
O sorry, sorry.
Ty, fajny. Ale niewygodny kiedyś te rowery mieli.
Właśnie wygodnie, kurwa, sobie siedzisz i tak.
Wygodny?
Ale masz proste nogi cały czas.
Siódma ulica. Tak jest napisane. Jesteśmy na siódmej ulicy.
Siedem. Jesteśmy na siedem Street.
Seventh Street Cafe. A nie, Grill and Bar.
Tu jest pociąg.
Ej stary, tu nie można parkować.
Więcej emocji, kurwa. Ty masz ich przekonać.
Co?
Gówno w co?
Nie przekonał mnie. <laughs>
Gówno w dupie!
Ding dong. Przyjechałem tu windą.
Co zaraz będę jadł, jedzie windą.
Młody Nikoś na bicie.
Jestem Nikoś.
Pożywia mnie dzikość.
Jak wygrać S B M Starter?
A. Napiszę na szybko nawinę na luzie, pięćdziesiąt koła zawinę pod bluzę, na twarzy mam uśmiech, bo robię co lubię. Raz nagrywam TikTok, raz vlog na YouTubie. Nie wierzysz to sprawdź, ja się w tym gubię. Nie wierzysz to sprawdź, z chęcią ci podlinkuję. Zrobię to na szczyt marzeń, wjadę windą. Już słychać ding dong, wyprzedzam cię jak Chiron. Rzucam wersami jak punchami Kimbo. Możesz próbować, tego nie da się uniknąć. Nigdy nie gryzę się w język, zawsze robię co mówię. Jestem w tym całkiem niezły, dalej realizuję. Zobaczymy za pięć lat, zostanę tu na dłużej. Wyświetlam ci się w topce, a ty to zrepostujesz.
Jesteśmy na jarmarku świątecznym w Warszawie. Przetestujemy zaraz oscypka. Mm, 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 ale będzie dobre.
Ale to jest trochę poje... że ludzie tu specjalnie z całej Polski człowieku przyjeżdżają na jarmark, co?
Sa, z Polski, ze świata, człowieku.
Ze świata też.
Mikołaj!
Czuję święta aż po prostu, naprawdę.
Ej, opowiem wam historię. Tutaj rok temu na walentynki z Maxem chodziłem i stwierdziliśmy, że będziemy róże sprzedawać. I kurwa, sprzedaliśmy może trzy róże, wydaliśmy ze sto pięćdziesiąt złotych. Sprzedaliśmy ze trzy róże, ale to i tak sprzedaliśmy, prawie stówkę zarobiliśmy, z pięć dych w dupę byliśmy. Sprzedalibyśmy wszystko i zarobili giga dużo, tylko że jesteśmy idiotami i baliśmy się podchodzić do ludzi. My staliśmy po prostu jak downy z tymi różami, jakbyśmy gejami byli we dwóch.
To jest dzwon, tak zwany Big Ben. Jedna z ważniejszych atrakcji w Londynie.
A Big Ben to jest zegar stary. Idę po grzańcu.
Część dalsza, szukamy jakiegoś grzańca.
<laughs> Trzeba się nagrzać ostro. O cholera, to jest kolejka? Nie, dobra.
Nie, ja tu nic, ja tylko idę do monopolowego. Co?
<laughs> Ty!
Widzisz, to jest to, że trzeba nagrywać cały czas, bo nigdy nie przemyślę.
Ale weź mi chusteczkę ogarnij jakąś. Teraz będziemy czytać hejterskie komentarze. Gimby się boją balona z wodą, ja pier... Zaraz wam cipki wyrosną na czołach.
To jest zajebisty komentarz.
<laughs> To jest dobry komentarz. Jedyne co ten debil wie, to jakie są postacie w LoLu.
To jest przydatna wiedza.
I nawet źle odpowiedział.
I powiedz tak fakerowi i zobaczymy, co ci odpowie.
<laughs> I zobaczymy. Ej, bo nas tylko debili wyzywają. Same debile. Debil bez szkoły, debil ze szkoły nic nie pamięta, jedyne co debil wie. Może my nie jesteśmy skurkowańcy, tylko debile. Jakie pajace. Idźcie do przedszkola, bo tam jest wasz poziom.
Nieprawda, bo ja byłem w przedszkolu ostatnio i to nie jest nasz poziom.
<laughs> Idioci do kwadratu z was.
Ej, patrzcie, a my czytamy te filmy tak.
<laughs> Oj. A. Idioci.